Dzień dobry, dzień dobry. Zanim powiemy o ciekawej formie inwestowania w nieruchomości, nietypowej, dwa ogłoszenia drobne, szybkie. Po pierwsze, pierwszego października robimy konferencję O krok przed rynkiem. Same kozaki na scenie, bardzo konkretne prezentacje i ponad tysiąc osób w Krakowie. Także warto być, o krok przed rynkiem kropka p l, link jest poniżej. Będzie na przykład prelegentem Rafał Sonik, który wprowadził B P i McDonald's do Polski. Będzie Szymon Banaś, który robi sto milionów obrotu rocznie i skaluje firmę na cały świat. Będzie January Ciszewski, który zarobił olbrzymią ilość kasy, wiele milionów na fotowoltaice, na inwestowaniu w akcje firmy Columbus i wiele, wiele innych ciekawych osób. Także warto. Każda z tych osób była krok przed rynkiem, więc stąd jest nazwa. Pokażemy, jaki, w jaki sposób oni myślą, co oni robią, że te trendy niejako wyprzedzają, więc warto być. Ja będę siedział na całej konferencji, będę do nocy z wami również mógł pogadać w kuluarach, także będzie okazja, żeby się spotkać. Będą też licytacje charytatywne, także warto, warto być. Druga kwestia, długo piszę, ale dalej piszę książkę o tym, jak mądrze wydawać, jak mądrze oszczędzać, jak jednocześnie e, używać sobie życia i pozwalać sobie na różne, nawet ekstrawaganckie wydatki, także no teraz robimy konferencję, to się trochę przedłuża, ale książka niebawem będzie. Lista pierwszeństwa jest pod spodem, a teraz lecimy z tematem żabkowym, bo o żabce, albo nie tylko o żabce dzisiaj mowa. Otóż e, jakiś czas temu e, nabyłem dwie nieruchomości, e, dwie e, żabki. Ale dwie żabki to nie oznacza, że sobie wziąłem franczyzę żabki, tak? Czyli, że teraz będę martwił się, czy ktoś ukradnie batonik, czy nie ukradnie, czy mój pracownik zapije, czy nie zapije. Nie, nic z tych rzeczy. E, może sobie tutaj... O. E, nic z tych rzeczy. E, po prostu kupiłem dwa lokale, które już mają gotową umowę z żabką. Już tam żabka sobie siedzi, prosperuje i e, płaci co miesiąc kasę, a co roku jest rewaloryzacja, do, do czego zaraz wrócimy. E, więc to są umowy wieloletnie e, i kupiłem takie dwa lokale. Pytanie, ile można na tym zarobić? No bo na mieszkaniach e, zarabia się w dużych miastach trzy procent, czasem cztery, pięć procent. W Katowicach myślę, że jest to bliżej pięciu, tak? W sensie kupujesz mieszkanie za pół miliona, wynajmujesz je za dwa i pół procent, dwa i pół tysiąca, co daje, co daje rocznie, no może więcej, to daje sześć procent, tak? No dwa i pół razy dwanaście to daje sześć procent. To jest takie całkowicie realne. Natomiast takie lokale mogą dawać osiem, mogą dawać dziewięć, w mniejszych miejscowościach mogą dawać nawet dziesięć czy jedenaście procent. Także jest to dosyć ciekawe. Jeżeli chciałbyś takiego gotowca w postaci żabki, to, to również tym się zajmuję. Bardzo mi się temat spodobał, także Pod spodem masz formularz do HappyInvest, możesz sobie wypełnić formularz i, i taką, taką żabkę, tudzież stokrotkę, czy nawet w skrajnym przypadku biedronkę można kupić, czyli lokal z gotową umową. I teraz jakie są plusy i minusy i dlaczego tak mało osób w ogóle wchodzi w te lokale? No, normalne byłoby to, żeby pomyśleć, no, no że mieszkania to jest taka podstawowa e, potrzeba ludzka i mieszkania to zawsze będą się wynajmować, zawsze ktoś będzie chciał je, a lokale to niekoniecznie. I to jest prawda. Ja też, jak widziałem w wielu miejscach e, takie kartki wynajmę, wynajmę przy tych lokalach, to miałem takie lekkie obawy. Z drugiej strony lokal dobrze kupiony, tak? Czyli ja mam w jednej miejscowości na przykład lokal na rynku, albo w innej mam tuż przy takiej większej drodze. Lokal dobrze kupiony w dobrym miejscu, on ma dużo lepsze szanse, żeby się przyjąć i dużo lepsze szanse, żeby zarabiać regularnie. I teraz e, takie duże sieci, przyjmijmy tą żabkę, e, o której dzisiaj mówimy. Takie duże sieci, sieci e, badają ruch uliczny, ruch pieszy i patrzą, w jaki sposób, e, badają, w jaki sposób e, ta żabka ma tam sens i e, jaki ma potencjał. I jeżeli uznają, że ma potencjał, jeżeli ich predykcje, ich przypuszczenia się sprawdzają, to taka żabka sobie tam siedzi latami. Jak to wygląda? Masz umowę dziesięcioletnią, przy czym przez trzy lata żabka ma okres taki karencyjny. Nie idąc w szczegóły, po prostu ma łatwiejsze warunki, żeby wyjść z takiej żaby. A później już raczej siedzi sobie na miejscu. Są żabki, które są w Polsce po kilkanaście lat w tym samym lokalu i nie ma, nie ma żadnego wyzwania. A co ciekawsze, jeżeli masz mieszkanie, to przeważnie wynajmujesz je komuś, czasem jeszcze jak masz jedno mieszkanie, to znasz tego, znasz tego najemcę, może masz z nim jakieś relacje, jakąś, w jakiś sposób przez ten rok czy dwa złapaliście jakąś relację drobną, że darzysz go jakąś sympatią i teraz podwyższanie ceny zawsze nie jest przyjemne. To jest takie, że no tutaj panie Adamie od kolejnego roku tam stówkę więcej albo dwie. To nie jest fajne. Oczywiście z tym też nie, nie ma problemu, to jest normalny biznes, wszystko drożeje, więc jakby nie ma, nie, nie ma w tym nic złego, ale jednak to wymaga zaangażowania i to wymaga um, jakiegoś myślenia o tym. Natomiast w przypadku takich lokali zawsze jest taki, taki punkt w umowie, który mówi o rewaloryzacji zgodnie z stawką G U S-u. Czyli po prostu co roku się sprawdza, ile sobie G U S wyliczył, jaka jest średnia inflacja na wynajmie lokali użytkowych i o tyle sobie podwyższasz. I to często nie są małe kwoty. A jeżeli nawet są małe, to na przestrzeni lat one się zbierają do całkiem dużych. Także mając taką żabkę z umową na, na przykład dziesięć lat, teraz na przykład też sobie jeszcze zaliczkuję trzecią żabę, bo mi się ten temat na tyle spodobał, masz, nie powiem, że gwarancję, ale duże prawdopodobieństwo, że masz stałego najemcę przez na przykład dziesięć lat, jeżeli kupujesz w pierwszym roku taką żabkę z, pierwszoroczną. A jeżeli masz taką żabkę trzyletnią, no to już masz większą pewność, że ona tam będzie, bo już trzy lata wytrzymała, już, już gra. Można też sobie sprawdzić obroty takich żabek, bo no, nie wiem, czy tutaj na tym filmie mogę mówić, jakie są te, te bazowe obroty, jakie, jakie żaba wymaga, ale myślę, że jakbyś będziesz kupował taką żabkę, to będziesz mógł się tam spokojnie dowiedzieć, jakie są parametry brzegowe. Jeżeli te parametry są na styku, to też nie ma problemu, możesz taką żabę kupić, ale jak na przykład obrót jest wyższy o trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent niż takie minimum, to wtedy masz dużą do-, dozę prawdopodobieństwa, że taka żabka będzie dla Ciebie zarabiać latami i co roku jest e, niejako podwyżka. Także temat jest bardzo ciekawy. E, temat jest e, mało popularny z jednego prostego powodu. E, bardzo dużo osób uczy tego, e, jak wynajmować, jak flipować, jak zarządzać mieszkaniami, e, dlatego że jest relatywnie łatwo dostępny kredyt hipoteczny. I wiele osób kupuje sobie jedno mieszkanie dla siebie, a na przykład drugie na wynajem, bo jeszcze ma zdolność. Oczywiście część osób twierdzi, że to jest w ogóle nieetyczne, niemoralne. Ja w tym nie widzę nic złego, że ktoś ma jakieś aktywo, które wynajmuje komuś. Natomiast, natomiast mając takie mieszkanie, no to to słyszy się od wielu osób, że no, że po prostu to jest normalne, że się wynajmuje, jest wiele szkoleń, kursów, YouTube'ów i tak dalej. Natomiast z lokalami komercyjnymi jest trochę inna bajka, ponieważ tych lokali jest mało na rynku, znaczy mało, dużo mniej niż mieszkań, tak? Ta proporcja jest, wiadomo, masz wielkie, wielkie osiedle, wielkie blokowisko, setki mieszkań, na to jest często kilka lokali użytkowych, tak? Bo tutaj jest jakiś warzywniak, tu jakaś żaba właśnie, tu jakaś poczta, tu coś. I ta proporcja jest zdecydowanie mniejsza, więc jest mniej osób doświadczonych, które może się dzielić wiedzą na, na ich temat. No i na to nie weźmiesz kredytu hipotecznego, tylko tutaj e, ewentualnie myślę, że można sobie zrobić hipotekę na e, refinansowanie hipoteczne na swoje, na swoją nieruchomość i kupować za gotówkę, lub kredyt firmowy, lub za gotówkę, tak jak ja akurat e, to robiłem. Więc po prostu jest dużo mniej ludzi, które nawet ma kasę, bo paradoksalnie więcej ludzi stać na mieszkanie za pół miliona niż za lokal, e, za lokal za trzysta tysięcy na przykład, tak? Bo, bo paradoksalnie te, te pół miliona niektórzy biorą w kredycie, a te trzysta tysięcy trzeba przeważnie dać e, gotówką. Także temat tylko dlatego jest mniej popularny, znaczy, no może nie tylko dlatego, ale to jest jeden z kluczowych powodów, dlaczego jest mniej popularny. E, natomiast jest dużo bardziej marżowy, jeżeli chodzi o procent, o szybkość zwrotu. Bo taka żabka, jeżeli ci się zwróci na przykład po dziesięciu dwunastu latach, no to możesz sobie zyskać cały jej wkład, znaczy skonsumować na przykład ten wkład w, w ciągu tych, tych lat, a żabkę sprzedać i, i kupić coś innego. Także z mieszkaniami to dużo dłużej trwa, chyba że mówimy o gotowcach inwestycyjnych na Śląsku, bo i takie mamy. Tam owszem, tam również możesz liczyć na osiem, dziewięć, dziesięć procent, kupując na przykład takie mieszkania malutkie, trójpaki, czy na przykład kupujesz jedno mieszkanie osiemdziesiąt metrów podzielone na trzy kawalerki. To, to w miejscowościach takich jak Chorzów, jak Bytom, jak Zabrze, czy nawet Katowice w niektórych dzielnicach jest to do osiągnięcia. Natomiast z lokalami jest to dużo, dużo łatwiejsze. Na biegu dzisiaj możesz kupić lokal na ośmiu procentach, czego tak łatwo z mieszkaniem nie zrobisz. Także myślę, że temat jest ciekawy. Ciekawy jest, ciekawy jest, ciekawy jest temat wieloletnich umów, ciekawy jest temat rewaloryzacji. Jest to temat relatywnie bezpieczny i myślę, że warto się nim zainteresować. Także jeżeli chciałbyś poznać więcej szczegółów, to, to na tym rynku jest bardzo dużo niekompetentnych agentów, jest bardzo dużo takiej chałtury, w sensie ludzie ci nie odpisują, nie mówią ci, jaka jest faktycznie ten obrót tej żabki, nie mówią, czy tam jakiegoś innego lokalu, nie nakręcają makaron na uszy. Naprawdę poznałem ten rynek ostatnio bardzo dogłębnie. Także jeżeli chciałbyś kontakt do kogoś konkretnego, chciałbyś, żeby ktoś się fajny z tym skontaktował, kto ma oferty spod lady, czyli takich, których nie widać na Otodom czy na innym portalu nieruchomościowym, to, to wypełniając formularz pod spodem i zaznaczając, czy chcesz mieszkanie, czy chcesz lokal, możesz dostać kontakt do Jacka lub Przemka, bo Przemek zajmuje się mieszkaniami, Jacek lokalami komercyjnymi i, i coś fajnego dobrać. Ja właśnie z, z chłopaków usług korzystam i chętnie też ich promuję, także jeżeli chciałbyś, to, to w ramach naszego HappyInvest możemy, możemy coś razem podziałać. Natomiast niezależnie od tego formularza, to jeżeli masz dzisiaj kapitał na, na inwestycje i myślisz, myślisz o nieruchomościach, pomyśl, czy nie warto zrobić tego właśnie w postaci lo- lokalu z najemcą sieciowym lub, no teraz na przykład mamy też taki w Katowicach, bardzo, w Katowicach na Bażantowie, to jest takie powiedzmy lepsze, bogatsze osiedle. Mamy gotowiec inwestycyjny na bez najemcy sieciowego, ale z fajnymi, pewnymi najemcami wieloletnimi, już większość z nich jest od czterech lat i tam jest dziewięć procent, to jest bardzo duże na duże miasto. Tylko że to jest akurat droższy lokal, bo on kosztuje, z tego co pamiętam, milion osiemset tysięcy. I, ale naprawdę bardzo ciekawy temat. Także dziewięć procent można zarabiać po prostu na już, czyli jeżeli ktoś ma takie pieniądze, no to może już dzisiaj zarabiać kilkanaście tysięcy pasywnego dochodu, stabilnie, bezobsługowo. To też jest właśnie kolejna, kolejna kwestia, że lokale komercyjne są bezobsługowe przeważnie. Czyli nie masz problemu z tym, że najemcy się pralka zepsuła, że że on się wyprowadza, wprowadza nowy, trzeba szukać ogłoszeń, robić remonty po starym i tak dalej. Tutaj te, te problemy mieszkaniowe częściowe odchodzą, więc myślę, że temat jest bardzo ciekawy. Tyle ode mnie. Wszelkie linki do rzeczy, o których dzisiaj mówiłem, są pod spodem, także warto sobie zerknąć. A my się widzimy na YouTubie w kolejny wtorek o dwudziestej, a na żywo pierwszego października na konferencji O krok przed rynkiem. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego, cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.